Witam serdecznie. Mam przyjemność zaprosić wszystkie panie i dziewczyny na konferencję Kobiet Jesteś inna niż wszystkie. Spotykamy się już szósty raz w Wodzisławiu Śląskim w dniach od ósmego do dziewiątego października. Słuchajcie, zaprosiłam niesamowitych mówców, Helen Barnes z Kanady, Bogusię Lejsza, pastora Arkadiusza Krzywodać. Uwielbienie będzie prowadził zespół dobrze Wam znany, Filadelfia. Wierzę, że w tym czasie Bóg przygotował coś niesamowitego, wyjątkowego dla każdej z Was. Pamiętajcie, czekamy na Was w Wodzisławiu. Bardzo serdecznie Was zapraszam.